Jest was dużo, jesteście liczni, wasz aktywizm jest niezwykle ważny. Na początku chcę się podzielić informacją, której dzisiaj jeszcze nie słyszałem. Ona jest bardzo ważna, powiedziałbym, że jest przełomowa, o takim zupełnie fundamentalnym znaczeniu. Trochę przeoczona informacja, która pojawiła się w mediach w grudniu zeszłego roku. W grudzień roku dwa tysiące dwudziestego drugiego informacje pochodzące ze Stanów Zjednoczonych. Otóż y, prezydent Stanów Zjednoczonych zechciał dopuścić y, myśl o tym, że można dopuszczać leki jako produkty do obrotu rynkowego bez testów na zwierzętach. To się nigdy wcześniej w historii krzywdzenia zwierząt, maltretowania zwierząt w imieniu nauki, torturowania zwierząt w imieniu nauki wcześniej nie zdarzyło. Uważam to za decyzję przełomową. Otóż od grudnia leki w U S A nie będą wymagały testowania na zwierzętach w procesie dopuszczania ich do obrotów, tak powiedziała Agencja Żywności i Leków, która musi wziąć pod uwagę te nowe zalecenia. Ta decyzja nie oznacza tego, że testy i doświadczenia się zakończą natychmiast. To jest otwarcie furtki po to, żeby niektóre laboratoria miały możliwość zrezygnować wolontaryjnie z tych testów. Nie muszą tego zrobić, mogą to zrobić. Ale to, że nie muszą testować na zwierzętach, zauważcie, jest czymś zupełnie niezwykłym. Ale inaczej też mówiąc, że dotychczas musiały krzywdzić zwierzę, też jest czymś zupełnie niesamowitym. To już nawet nie była kwestia czyjegokolwiek wyboru, tylko to było po prostu instytucjonalnie, państwowo narzucony wymóg krzywdzenia. Nie wiem w ogóle, jak nazwać tę głębię wykluczenia, jeśli ktoś komuś nakazuje wręcz instytucjonalnie krzywdzenie kogoś drugiego. Nawet nie pozostawia mu możliwości wyboru. Więc to zostało przełamane. Bardzo się z tego cieszę. Było trochę informacji w mediach o tym, między innymi komentował to profesor Andrzej Elżanowski, którego tu dzisiaj z nami nie ma niestety, no ale będzie poprzez to, że go zacytuję. Otóż profesor powiedział tak, że ta zmiana jest historyczna, trzeba się oczywiście z tym zgodzić i ona zrywa z tym charakterystycznym, powiedzmy, takim językiem, którym się profesor posługuje, ona zrywa z ponurą doktryną, która dotychczas panowała. I zauważcie, ten język jest zupełnie prawidłowy do opisu sytuacji. Faktycznie mieliśmy do czynienia z, i mamy do czynienia z czymś, co jest niezwykle ponure, choć wydaje się sterylne, prawda? Kiedy patrzymy na opowieści samych naukowców, czy zdjęcia z, mające promować doświadczenia na zwierzętach, widzimy sterylne warunki, w których zwierzęta żyją. Tymczasem profesor używa to innego języka, który jest właściwszym do opisu tych tortur, które tam się odbywają, mianowicie Nazywa to czymś ponurym i mówi o tym jako o doktrynie. No to słowo doktryna jest zupełnie znamienne tutaj i kluczowe, ponieważ doktryna to jest coś, co sprawia, że jesteś zniewolony w sposobie myślenia. Musisz się jej trzymać w sposób sztywny. Jesteś niewolnikiem pewnego podejścia. Ja bym powiedział nawet, że to jest niewolnictwo związane z pewną ideologią, ideologią supremacji człowieka. I supremacja człowieka, taka instytucjonalna, polega na tym, że zawsze jego interesy są niżej. Niezależnie od tego, kim jest to zwierzę, w jakim celu jest wykorzystywane, zawsze z natury rzeczy ten mechanizm ustawia go niżej w hierarchii wartości. To jest właśnie doktryna. Ale ten moment, kiedy pewne rodzaje leków za chwilę zaczną być dostępne na rynku bez obowiązkowych testów, jest przełamaniem tej doktryny, bo ten mechanizm zaczyna się sypać. Nie mamy już automatyzmu, jak to jest w przypadku dotry-, doktryn. Mamy przełamanie, mamy możliwość wyboru. To jest zupełnie fundamentalne dla mnie i przeoczone nieco w dyskursie medialnym. Jednocześnie, i to też warto zauważyć, że nie, nieliczne co prawda, ale jednak komentarze w mediach po tej decyzji amerykańskiej mówiły, że w zasadzie żadne procedury, niezależnie od tego, czy i w jakim stopniu używają modelu zwierzęcego tak zwanego, nie dają stuprocentowej skuteczności bezpieczeństwa i efektywności leku. O tym trzeba zawsze pamiętać. To są bardzo skomplikowane kwestie. Używamy bardzo skomplikowanych organizmów, którymi sami zresztą jesteśmy, również kiedy chorujemy, i skomplikowanych substancji, które mają nam leczyć. Nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć, niezależnie od tego, co byśmy zrobili. To jest warta rzecz pamiętania zawsze. Ale też jednym z komentarzy, które się pojawiały na fali tej decyzji amerykańskiej, było to, że coraz częściej testy i doświadczenia są krytykowane od strony ekonomicznej. Otóż Państwo wiecie i wy wiecie, że na testach i doświadczeniach nabudował się, obudował się pewien przemysł, prawda? Często mówimy o tym, że chów przemysłowy i przemysłowe, intensywne metody hodowli są niedobre, że łatwo je w zasadzie napiętnować. Większość polskiego społeczeństwa w zasadzie już to robi, przynajmniej w warstwie de- deklaratywnej, ale postawiłbym tezę, że w przypadku tak zwanej wiwisekcji mamy również do czynienia z chowem przemysłowym. To jest przemysłowe rozmnażanie kolejnych linii podatnych na jakieś choroby, na jakiś rodzaj bólu, cierpienia. To ma formę przemysłową, to jest przemysł, za tym stoi ogromne lobby i ogromne naciski ekonomiczne. I na szczęście mówi się również w tym sensie, krytykując doświadczenia, że przestaje to mieć sens, dlatego że to jest zbyt drogie, że alternatywne metody zaczynają być po prostu konkurencyjne, jeśli chodzi o pieniądze, o których mówiono przed, przede mną, prawda? To jest bardzo ważne. Mamy różne argumenty, które możemy stosować. Ten ekonomiczny jest jednym z nich i możemy go jak najbardziej wykorzystywać. Elżanowski powiedział jeszcze tak.
Musimy się nauczyć, do tego jeszcze wrócę, nauczyć względnie bezpiecznego testowania leków na nas samych oraz wykorzystania tkanek i narządów. Przeanalizujmy ten mały fragment, pozwólcie. To względnie oznacza, że nigdy nie będziemy mieli stuprocentowej pewne, pewności. Mówimy o względnym bezpieczeństwie i ono nam powinno wystarczyć. Ale jest to ważniejsze słowo, to słowo nauczyć. Słowo nauczyć i nauka to jest ta sama rodzina słów, prawda? I kiedy mówi się o nauce, to w zasadzie jej pierwszą i podstawową funkcją byłoby no, powiększanie tej sfery, gdzie coś umiemy. Z tym, że my powinniśmy przede wszystkim wymagać od nauki, żeby ona sama nauczyła się uwzględniać perspektywę ofiary, zwierzęcia, którego, które krzywdzi. Czyli jak być lepszym w sensie moralnym, nie tylko efektywniejszym w sensie naukowym, czy bardziej rzetelnym, jeśli chodzi o metodologię naukową, ale wcześniej, przed tym wszystkim, bardziej fundamentalny sposób, żeby być dobrym dla kogoś drugiego. Przecież to jest takie proste. To zawsze powinno być u podstaw każdego działania, czy w nauce, czy w biznesie, czy w aktywizmie, gdziekolwiek. To jest rzecz najważniejsza. I kiedy mówi się nauka, powinno się od niej wymagać umiejętności przyjęcia perspektywy ofiary. To jest fundamentalna rzecz. Elżanowski powiedział jeszcze tak, że przeszkadza w tej nauce, czy w tym procesie nauki bycia dobrym, głęboko zakorzeniona ideologia. To też warto podkreślać, ponieważ często się przedstawia spór zwolenników i przeciwników doświadczeń na zwierzętach jako spór tych zideologizowanych, często lewicujących was i mnie w tym, a po drugiej stronie ta rzetelna zawsze i rzekomo bezstronna nauka. Otóż jest to spór ideologiczny i ob, po obu stronach mamy do czynienia z pewną ideologią, rozumianą jako spójny prze- zestaw przekonań i zachowań, prawda, wynikających z tych przekonań. Dobrze Elżanowski powiedział, że to jest pewna głęboko zakorzeniona ideologia. My sobie ją nazwaliśmy na początku supremacji człowieka, wywyższania bezwzględnego. Bezwzględnego znaczy niezależnie od tego, w jakiej sytuacji i dla jakich celów. Więc tak, to jest walka dwóch ideologii i to musimy się nauczyć, dla mnie tak ważne. I ta znamienna nazwa nauka, nauka bycia dobrym. I teraz w nawiązaniu, tu przechodzę do drugiej części, pozwólcie.
Do tej walki ideologicznej, która odbywa się nad ofiarami i nad ich cierpieniem, mamy taki spór, przeciąganie liny dwóch prawd. Możemy sobie je wziąć w cudzysłów, którą chcecie wziąć w cudzysłów, to weźcie w tym momencie, nie będę podpowiadał, ale jest to taka walka dwóch prawd. O co walka? Przede wszystkim o świadomość i poparcie o umysły opinii publicznej, która jest zawsze bardzo ważna w rozstrzygnięciach legislacyjnych. Im wyższe poparcie dla danego zakazu na przykład, tym szybciej on wejść, wejdzie w życie, prawda? To jest dosyć proste. Nie chcę tego zbyt upraszczać, ale mniej więcej można mówić o takim przełożeniu. Więc mamy pewną walkę o umysły ludzi i te dwie prawdy są następujące. Otóż pierwsza to jest ta prawda zwolenników doświadczeń na zwierzętach, budowana moim zdaniem bardzo często na przeszacowaniu wartości doświadczeń. To przeszacowanie bardzo łatwo tutaj y, opowiedzieć. To jest po prostu nadawanie zbyt wielkiej wartości jakiemuś procederowi, czy jakiejś procedurze, czy czemuś. Otóż świat naukowy często przeszacowuje wartość tych doświadczeń. Z różnych przyczyn, częściowo faktycznie naukowcy mają takie przekonanie, być może znów wchodzi tam pewien mechanizm automatyzacji przekonań, dlatego że nie są uczeni niemal na żadnym etapie empatii, wrażliwości, przyjmowania perspektywy zwierzęcia. Na to są zresztą twarde dane naukowe analizujące na przykład proces edukacji w ramach weterynarii czy nauk biologicznych, który niemal nie ma elementów nauczania etycznego. A więc ci ludzie są w pewnym stopniu źle uwarunkowani i z łatwością przychodzi im krzywdzenie i z łatwością przychodzi im przeszacowanie tak zwanego modelu zwierzęcie, zwierzęcego. Oczywiście drugim trybem, w którym to przeszacowanie się dzieje, jest świadoma manipulacja, która bez wątpienia istnieje. To znowu na stronach organizacji działających przeciwko wykorzystywaniu zwierząt do doświadczeń widzimy dobrze analizy wszelkich wypowiedzi z różnych źródeł naukowców, którzy ewidentnie kłamią, ewidentnie zwodzą nas, manipulują i tak dalej. To chyba nie podlega w tym momencie dyskusji, wiemy to dosyć dobrze. Więc co najmniej dwa takie tryby przeszacowania, ale to jest jedna strona, upraszczam. Tą drugą jest ta, ta prawda, którą wynosicie, albo szerzej prawda przeciwników y, doświad- doświadczeń na zwierzętach. I y, my z kolei mamy, chcę powiedzieć tutaj krytycznie wobec nas samych, niektórzy z nas mają tendencję do niedoszacowania wartości tych, y, tych doświadczeń. Ja nie zaprzeczam tutaj bólowi, cierpieniu i krzywdy tych zwierząt, na to nigdy sobie nie pozwolę. Natomiast mogę sobie pozwolić na szczyptę krytyki, że niektóre środowiska działające przeciw doświadczeniom na zwierzętach przyjmują taką perspektywę, że nigdy one w żaden sposób nie pomogły rozwojowi nauki.
Niestety nie mamy, co chyba już mówiłem na którejś z poprzednich akcji, takiego, takiej wygody. Pewnie przyniosły w jakimś stopniu możliwość rozwoju nauki, choć odbywało się to oczywiście po trupach. Więc mamy ten spór dwóch prawd, ale chcę wam dodać do, tej, do tego zestawu, do tego zestawu nad zwierzęciem, który się cały czas rozgrywa, zupełnie najważniejszą prawdę, która jest bardzo często zapomniana. To jest prawda, którą noszą same zwierzęta uwikłane w ten proceder. To jest prawda bólu, który odczuwają również teraz, kiedy tu stoimy. To jest prawda cierpienia, które cały czas odczuwają. To jest prawda ich osamotnienia w tych sterylnych warunkach, kiedy nie mają możliwości realizowania siebie, dobrych kontaktów społecznych z innymi, sobie podobnymi, prawda? Możemy tutaj wymieniać ich ból, ich krzywdę do białego rana. I to jest ta prawda, zauważcie to, której źródłem jest sama ofiara. I to jest wywrócenie tego stolika dyskusji, ponieważ ta prawda jest bezdyskusyjnie najważniejsza. To jest bezdyskusyjnie najważniejsza prawda w tym wszystkim i jedyna, której nie da się zaprzeczyć. My się możemy na śmierć i życie kłócić o to, czy jak warte, ile warte są w sensie naukowym, metodologicznym, efektywności te doświadczenia i będziemy to pewnie robić do, jeszcze przez lata. Ale nikt po obu stronach nie jest w stanie zaprzeczyć tej niezaprzeczalnej prawdzie czyjegoś bólu, który nie zniknie, niezależnie od tego, ile manipulacji się nad, nad nim nabuduje. Zauważcie to. Uwzględnienie tej prawdy po prostu wywraca stolik. Ona jest najważniejsza. Powinna w zasadzie ta prawda ucinać wszelkie dyskusje i natychmiast spowodować delegalizację maltretowania zwierząt, torturowania, krzywdzenia, zadawania im bólu, okaleczania i odbierania ich pięknego życia. Ale tak się, jak, jak wiemy, niestety nie dzieje. I kończąc już, chcę powiedzieć, że to uwzględnianie perspektywy ofiary nie jest czymś, o co prosimy tylko my. Zauważcie, że to jest coś, o co proszą, o, o co proszą wszelkie ruchy społeczne, które działają na rzecz jakichkolwiek wykluczonych, poddanych opresji i zniewoleniu. Również innych ludzi, prawda? To jest rzecz, która łączy nas z innymi ruchami społecznymi. Jeśli oni się tego domagają, my również możemy się tego domagać. To jest zupełnie logiczna konsekwencja przyjęcia tego, że ofiara liczy się najbardziej, a jej wartość jest najwyższa w całej tej układance i w całym tym sporze. Niezależnie od tego, do jakiego gatunku biologicznego należy. Dziękuję bardzo.